Cześć wszystkim, dzisiaj pokażę Wam, jak wysiewam sobie kwiaty typu cynie, właśnie tutaj skabiozowa oraz mam cynię daliową. Jeszcze w sklepie macie też różne kolory cyni, więc do wyboru każdy znajdzie coś dla siebie. Ja oczywiście robię sobie taką rozsadę, gdyż możecie też wsadzić do gruntu, ale tak naprawdę jeżeli wsadzicie do gruntu, teraz te ślimaki zaczęły żerować, więc tak jak w tamtym roku sobie posadziłam, to bardzo szybko mi zaczęły podjadać tą cynię, no i nie miałam tych sadzonek naprawdę dużo w ogrodzie, więc tym razem postanowiłam, że przygotuję sobie wcześniej już sadzonki. Oczywiście tutaj stosuję takie zwykłe podłoże. Zrobię mniej więcej dołeczek, tak na centymetr do półtora centymetra. Umieszczam jedno nasionko. Jeżeli się obawiacie, że na przykład to nasionko Wam nie wykiełkuje, możecie dać dwa nasionka, a później sobie to słabsze na przykład oderwać. Co tutaj jeszcze mogłabym Wam dodać? To wszystko oczywiście podlam i na słoneczny parapet powędruje. Oczywiście pokażę Wam w najbliższym czasie, jak wykiełkuje.